Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj zebrałem Was po to, aby pomówić o tym, co będzie w nowym patchu. A głównie będzie to nowa frakcja, która nazywa się Shadowkin. To jest frakcja stylizowana na Japonii i dalekowschodnich motywach i mitologii. I z tego, co tutaj możemy przeczytać o lore tej frakcji, to wiemy, że była ona pod panowaniem Demon Spawn i dopiero niedawno się wyzwoliła spod panowania Demon Spawn i Sirotha. Siroth to jest ten zły bóg w tej grze. I walczą teraz, aby odzyskać swój honor. To tyle słowem wstępu, a teraz może przejdźmy do tego, kogo zobaczymy w najbliższym patchu i czy będzie tam ktoś dobry. Ok, pierwszy jest Genzin. Legendarny Spirit, Attack i Shadowkin. No i na A1 atakuje jednego przeciwnika 3 razy i każde uderzenie ma szansę wypełnić turn meter Genzina o 6%, czyli jest tutaj szansa, znaczy ma szansę, wypełnia po prostu, tak, tu nie ma procentowej szansy, wypełnia o 6%, czyli za każdym razem jak użyje A1, no to 18% zwiększy swoje turn meter. Na A2 atakuje wszystkich przeciwników i nakłada na nich duży decrease defense. Po wyksiążkowaniu mamy 100% skuteczności. Po wyksiążkowaniu 3 tury turn meter i każdy, jeżeli to jest każdy critical hit, czyli w zasadzie rozumiem, że jak atakuje cały team przeciwnika, to za każdym razem, za każdego czempiona wypełnia swój turn meter o 10%. Czyli już widzimy tutaj taki motyw przewodni. On napełnia swój turn meter, czyli będzie się często ruszał. Na A3 atakuje jednego przeciwnika, ignoruje unkillable i tarczę i ponownie napełnia turn meter Genzina o 30%. A zamiast tego o 60%, jeżeli po ataku przeciwnik ma mniej niż 50% HP. Co jeszcze robi? Tu dużo się dzieje. I zmniejsza jeszcze cooldown, Steel Parting i Fated Vengeance. Czyli zmniejsza cooldown tego A2 i A3 o jedną turę, jeżeli zabije kogoś. Ciekawy, bardzo ciekawy, czyli on, no, jak pójdzie w ruch, to może się co chwilę ruszać i co chwilę wracać do tych swoich, do A2 i A3. I jeszcze ma pasyw.
Zwiększa speed o 10 i resistance o 50, jeżeli w naszym teamie jest mniej czempionów niż u przeciwnika. Ok, ciekawy. Ogólnie podoba mi się, podoba mi się. Myślę, że to dobry początek. No będzie to ktoś, kto tutaj będzie szybko wracał do swoich skilli, jak już mówiłem. Mam nadzieję, że przy okazji też będzie mocno uderzał. Oczywiście do tego Decrease Defense na AoE jest zawsze przydatne. Ok, przejdźmy dalej. Ok, dalej jest Yoshi the Drunkard. Jak już omawiałem w osobnym filmie, to jest nowa fuzja. Także może pominę, jak chcecie zobaczyć, to możecie włączyć jeden z poprzednich filmów, w którym omawiam tego czempiona. Ok, Jintoro. Legenda, Magic, Attack, Shadowkin. I pierwszy Soul Drinker. Atakuje jednego przeciwnika i dostaje ekstra turę, jeżeli kogoś zabije. Takie ataki zawsze są fajne, to może potem skończy się tym, że kilka razy pod rząd czempion się rusza, jeżeli tutaj dobrze działa. I A2 Blood Freeze atakuje jednego przeciwnika, kradnie mu 100% jego turn meter. Ok, czyli jeżeli zaatakujemy kogoś, kto ma już prawie w 100%, no to albo już nawet 100%, tylko czeka na swoją turę, no to w zasadzie może się też ruszyć dwa razy. Dzięki A1 może się ruszyć dwa razy, albo nawet więcej, dzięki A2 też. Co jeszcze to jest? Zmniejsza cooldown Oni's Rage, czyli swojego A3. Jeżeli champion jest, którego zaatakuje, jest odporny na manipulowanie turn meter. Czyli na przykład Smok, Clan Boss. Z czempionów, z którymi my możemy walczyć, to jest chyba tylko Archmage Helmut ma pasyw, który uodparnia go na tego typu ruchy. Czyli okej, on może być tutaj dobry na bossy, na bossów. I co dalej mamy? Oni's Rage atakuje jednego przeciwnika i wrzuca duży Decrease Defense i duży Weaken na dwie tury. Fajnie, to zawsze jest taki skill jest fajny. Zaatakuje 5 razy zamiast raz. W co czwartym ataku, co czwarty raz, gdy użyję tego skilla, to zaatakuje zamiast raz, uderzy 5 razy. Jeżeli atakujemy cały czas tego samego przeciwnika. I to mi mówi Clan Boss.
Ten jego do tej pory poza A1 to jest Clan Boss, tak? Oczywiście Clan Bossowi nie możemy obniżyć turn meter, czyli będzie obniżał tym swoim A2 cooldown A3, na którym daje Decrease Defense i Weaken i będzie bliżej tutaj atakowania 5 razy zamiast raz, ponieważ tak cały Clan Boss to jest jedna runda. Tak? Jest podzielona na tury, ale to jest jedna runda. Więc on może być, jeżeli on mocno jeszcze przy tym uderza, to może być naprawdę ciekawy pod Clan Bossa. Ok, tu jeszcze mamy pasyw. Wszystkie efekty zwiększające turn meter działają 50% lepiej na nim. Też bardzo ciekawie. I ma aurę, zwiększa atak we wszystkich walkach o 29%. Ten Jintoro mi się podoba. Ten mi się podoba. Chętnie bym go przetestował na Clan Bossie, jak to będzie wyglądać. To no z jednej strony ma fajne debuffy na Clan Bossa, z drugiej strony tutaj te wielokrotne ataki. Może być ciekawy. Ok, przejdźmy. To były trzy legendarne czempiony, a teraz mamy pierwszego epika, Sachi. Force Support Shadowkin. Na A1 atakuje wszystkich przeciwników i ma 40% szans na umieszczenie dużego decrease accuracy na dwie tury. Można to zwiększyć do 50% dzięki książkom. Ok. Atakuje wszystkich, to już jest fajnie. Na A1 do tego jeszcze zmniejsza accuracy. A2 atakuje jednego przeciwnika. Po wyksiążkowaniu ma 100% na umieszczenie decrease crit rate i leech. No, bez szału, ale ok. I można zmniejszyć to do dwóch tur. Na A3 umieszcza duży increase attack na wszystkich sojusznikach, potem atakuje jednego przeciwnika. Wypełnia turn meter towarzyszy o 20%, jeżeli to jest crit. I to można do trzech turn skrócić cooldown. Jest całkiem fajne. To jest taki, no ona będzie takim, kto tak, coś pomiędzy Gorgorabem a Seekerem, tak? Bo Seeker ma 30%, Gorgo, ile dobrze pamiętam, ma 15%, jeżeli czegoś nie mylę, i obaj dają increase attack. Czyli coś w tym stylu. Trzeba będzie po prostu dać 100% crit rate No myślę, może się przydać na arenie, może się przydać w Faction Wars. No Faction Wars na pewno się przyda tutaj. I jeszcze ma pasyw. O, jeszcze tutaj wskrzesza. Wskrzesza losowego czempiona. Daje mu 30% HP, kiedy kogoś zabije. Ma 50% szans na umieszczenie Fear na wszystkich przeciwnikach, kiedy wskrzesza. Ok, czyli raz, że ma Increase Attack, dwa, daje Increase Turn Meter, wrzuca Leech i Decrease Crit Rate i Decrease Accuracy na przeciwników, a do tego jeszcze wskrzesza i wrzuca Fear na wszystkich. Ok, całkiem dobrze to wygląda. Nie jest to może jakiś nie wiadomo jak dobry czempion, ale ogólnie całkiem, całkiem to wygląda. Ok, przejdźmy dalej. Oboro. Epic Void Attack. Kolejny atak. Chyba poza... Było dwóch supportów, a tak to wszystko atak. Ok, co tutaj mamy? Atakuje jednego przeciwnika. 40% szans na Decrease Defense na dwie tury. Zaatakuje wszystkich, jeżeli przeciwnik jest pod wpływem czterech albo więcej debuffów. Ok. Fajnie, że może zaatakować wszystkich, ale cztery albo więcej debuffów. No, to jest ciężko, to będzie bardzo sytuacyjne. Ciężko będzie coś takiego zrobić. Rzadko się zdarzają sytuacje, kiedy mamy w walce tyle debuffów na raz. No ale no, jest coś takiego. Ok, na A2. Atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Drugie uderzenie ma po wyksiążkowaniu 100% na przeniesienie wszystkich debuffów z Oboro na cel. A pierwsze uderzenie ma też 100% szans na ukradzenie wszystkich buffów, kiedy ten champion jest pod wpływem Veil albo Perfect Veil. Ok, to tak napisali, czyli rozumiem to, że ta pierwsza część dzieje się zawsze, a ta druga dzieje się tylko, jeżeli jest pod wpływem Veil albo Perfect Veil. Bo tak to jakoś dziwnie napisali. Tutaj jest, opisali drugie uderzenie, a tutaj pierwsze dopiero. Ok. Na A3 daje Increase Crit Rate, Increase Crit Damage na siebie na dwie tury i atakuje jednego przeciwnika i umieszcza Perfect Veil na sobie, jeżeli ten atak jest krytyczny. Ok, no to jest taka synergia z A2 i możemy do trzech rund zmniejszyć cooldown. To też do trzech, czyli ok, jest na tym samym cooldownie, czyli zacznie ten, potem ten Jak ten się zresetuje, to potem w następnej rundzie można użyć ten. Ok. Przynajmniej dobrze to dopasowali. I mamy jeszcze passive. Daje Revive on Death na sobie na 3 tury, kiedy otrzymuje Veil albo Perfect Veil. Ok, czyli jak użyję tego Ninja Arts, zwiększy swój crit rate, crit damage, rzuci Perfect Veil, do tego passive rzuci Revive on Death, a w następnej turze może ten atak zrobić. I jeszcze ma aurę. Atak zwiększa w dungeonach o 33%. I dalej. Toragi the Frog. Epic Magic HP. I co on tu ma? Atakuje jednego przeciwnika. Ma 30% szans na danie decrease attack na dwie tury. Można to do 40% zwiększyć. Na A2 atakuje wszystkich. Ma 50% szansę na umieszczenie provoke na jedną turę. I ta szansa się zwiększa o 5% za każdy debuff na przeciwniku. Aha, czyli im więcej debuffów jest na przeciwnikach, tym szanse tutaj rosną. Ok, całkiem ciekawy. No na pierwszy rzut oka patrzę 50% nie można zwiększyć. Myślę, no takie sobie. No ale skoro jeszcze są te debuffy, no to można to doprowadzić do przyzwoitej szansy. Ok. Na A3 umieszcza tarczę równą 15% swojego max HP i 50% Ally Protection na wszystkich poza sobą na dwie tury. Leczy siebie o 25% swojego max HP i umieszcza 30% Reflect Damage na sobie. Pisali. Leczy siebie o ich max HP i daje 30% buff na nich. To podejrzewam, że po prostu to jest błąd w pisowni, tutaj coś poknocili. Bo podejrzewam, że po prostu na wszystkich wrzuca tarczę i Ally Protection, a na siebie leczy i daje Reflect Damage na 3 tury. I ten heal zwiększa się o 2,5% za każdy poison na drużynie przeciwnej. I to można zmniejszyć cooldown do 3 tur. Ok, dużo się tu dzieje, ale protection zawsze jest ok. Reflect damage. Do tego prowokuje.
No, niezła synergia. I Toxic Blood jeszcze, passive. Kiedy zostaje zaatakowana, ma 50% szans na umieszczenie poison na przeciwniku na dwie tury. Dzieje się to raz na uderzenie. Ok. Oczy, mamy taką niezłą synergię tutaj, tak? Atakowany, raz, że on prowokuje, atakowany ma szansę rzucić poison na przeciwnika, a na A3 leczenie, które daje, zwiększa się o 2,5% z każdym poisonem. Ok, całkiem fajna synergia. Zobacz, trzeba będzie zobaczyć, jak to będzie w praktyce wyglądać. I ma jeszcze aurę Resistance we wszystkich walkach o 40%. Jedziemy dalej. Honoru. Epic Spirit, kolejny atak. I co my tu mamy? Atakuje jednego przeciwnika, 40% szans na block buffs na dwie tury, o 10% można zwiększyć. Ok, nic szałowego. A2 atakuje trzech przeciwników losowo, to już jest zły początek. Każde uderzenie ma po wyksiążkowaniu 100% na umieszczenie dużego weaken na dwie tury. No ale no, czemu trzech randomowych? Byłby dużo lepiej, gdyby tu wszystkich już zaatakowało. No ale okej. Nie wszyscy mogą być fajni. I co my mamy na A3? Usuwa Increase Defense wszystkich przeciwników, potem ich atakuje. Okej, trochę dziwne, takie mocno sytuacyjne. I zmniejsza cooldown tego skilla o jedną turę za każdego zabitego przeciwnika. Ok, jeżeli to uderza mocno, no to może być, no można by było znaleźć zastosowanie w takim teamie, który idzie, rusza się drugi na arenie na przykład i Increase Defense już jest wrzucone. No ale ogólnie, no tak, no zobaczymy. Bez szału. Ok. I teraz już przechodzimy do rare'ów. Fanatic pierwszy, Void, Support. Na A1 atakuje jednego przeciwnika, ma mały decrease defense, ma szansę na duży decrease defense, jeżeli cel jest pod wpływem dwóch albo więcej debuffów. Można o 10% zwiększyć, tak? Bo do 40%. No okej. No jak nie lubię tych małych decrease defense, małych buffów, no ale przynajmniej ma szansę, żeby dać duży. A na A2 atakuje jednego przeciwnika, ma 100% po wyksiążkowaniu na przeniesienie dwóch randomowych debuffów z siebie na tarczę, nie na tarczę, na cel. I na koniec ma case, od razu Ascended sprawdzimy. Umieszcza duży increase attack na wszystkich towarzyszach i usuwa jeden randomowy debuff. Można zmniejszyć do 4 cooldownów. No, średniak co najwyżej. I dalej. Life Taker. Magic, kolejny atak. Widzę, że poszli w atak. Ciekawe, czy następnym razem będą same defense. Na A1 atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Po wyksiążkowaniu ma 40% na 100% heal reduction. A2 atakuje jednego przeciwnika trzy razy. Każde uderzenie ma szansę na obniżenie turn meter o 10%. Trzecie uderzenie ma szansę na 30% 30% decrease speed na dwie tury. I to można o 25% szansę zwiększyć i cooldown do 3 tur. No to będzie taki na Fire Knighta, tak? Heal reduction i obniżanie turn meter i do tego decrease speed. I A3 umieszcza Veil na sobie na jedną turę i reflect damage na dwie tury. Można cooldown zmniejszyć do 3. Nie, taki sobie skill. No też Life Taker nie będzie, nie widzę jej w wielu teamach, u wielu osób. Ok. Blood Mask. Force HP. I co my tu mamy? Atakuje jednego przeciwnika, ma po wyksiążkowaniu 45% na zmniejszenie turn meter o 10%. Widzę, że ostatnio dużo dają czempionów właśnie, którzy obniżają turn meter. Ale żaden z nich nawet się nie zbliża do Uncommona Armigera, który ma 30%. Więc kto będzie budował takiego czempiona, żeby zmniejszać turn meter, jeżeli może za darmo mieć i za darmo wyksiążkować Armigera? Na A2 atakuje jednego przeciwnika, ma 75% szans po wyksiążkowaniu na mały decrease speed na dwie tury. I na A3 atakuje jednego przeciwnika i ma szansę na stun na jedną turę. O 20% można to zwiększyć. No, słabo to widzę. Mały decrease speed, trochę turn meter, bez szału. I teraz mamy Uncommonów. To jak przelecę szybko, zobaczymy, czy coś tu jest ciekawego, czy jakaś perełka może się tu ukrywa. Conscript, Magic Defense, defense. Atakuje jednego dwa razy, nic ciekawego. I mały weekend. Nic, nic fajnego. Force Attack. Atakuje jednego przeciwnika. A tu mamy co? Małe szanse na małego poisona, czyli nic szału nie ma. I na koniec jeszcze mamy parę informacji, tak, Champion Tags dodają, tak, czyli będzie teraz wchodzi w patchu, będzie tu można oznaczać sobie tutaj czempionów. Dodatkowo, żeby ich rozróżnić jednego od drugiego, jeżeli mamy kilka kopii. To jest fajna, fajna, przydatna opcja będzie. I co my tu jeszcze mamy? Ukończenie Doom Tower na obu, na którymkolwiek poziomie trudności da nam specjalny awatar. Ok, mam nadzieję, że ci... Ciekawe, czy to zadziała wstecz, czy trzeba będzie na nowo ukończyć. Clan Boss, Chest. Ok, czyli będzie można podejrzeć wszystkie możliwe nagrody i moderatorzy się pojawią w czatach. Ok, no to to na tyle. Tak, cały patch, jak widzimy, skupia się w zasadzie wokół nowej frakcji Shadowkin. Czy jest ktoś ciekawy? Najlepsze są trzy legendy i z tego, co widzę, to chyba najsłabiej wygląda Yoshi the Drunkard, czyli nowa fragmentu fuzja. Szczerze powiedziawszy, z tych dwóch chciałbym, żeby Jintoro, bo jeżeli dobrze myślę, to i dobrze go kojarzę z filmu, który się pokazał w What's Next w Raid, to on może świetnie wyglądać. I szkoda, że on nie będzie właśnie tą fragmentu fuzją, tylko Yoshi. No ale kolejny Lego zawsze się przyda, nie jest tragiczny, szału też nie ma. Może zobaczymy, może da się go, może mocno uderza i nas trochę zaskoczy. A z epików Saki całkiem nieźle wygląda. Myślę, dużo tu się dzieje, dużo rzeczy, dużo debuffów, do tego Increase Turn Meter i Revive. Na pewno zobaczymy, jak ich później jeszcze wprowadzą czempionów, ale na pierwszy rzut oka ona będzie bardzo przydatna w Faction Wars. I ogólnie też w grze, myślę sobie, jeżeli ktoś nie będzie miał Gorgoraba, to ona jak najbardziej może go zastąpić.
Ten Toragi ciekawie wygląda. Zobaczymy, jak to w praktyce będzie wyglądać. Mamy tu dużo synergii. No a tak, no nie widzę tu nikogo, kto by miał z miejsca zawojować grę. No ale trzeba ich przetestować i zobaczymy, co będzie w następnych patchach, bo mają się w następnych patchach też pojawiać kolejni czempioni z tej frakcji. Ok, to kończę już gadać. Napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o tych nowych czempionach, jak się wam podobają, czy jest ktoś, kogo chcecie dostać. Dajcie suba, łapki w górę. Na dzisiaj to wszystko. Mówi do was Samael i do usłyszenia następnym razem. Cześć.